Witam, z tej strony Retro Mateo. Dzisiaj yy, pokażę Wam nowości, jeśli chodzi o kolekcję moją. Dawno nic nie było w tej tematyce, także dzisiaj pokażę Wam to, co już od jakiegoś czasu w kolekcji mam, ale jeszcze tego nie pokazywałem. Ok, więc zacznijmy. Będziemy lecieć tak w mniej więcej takiej kolejności, jak to tam do, do kolekcji dochodziło. Zacznijmy sobie od, yy, yy, no nie najnowszych, ale od modeli z Legend F S O mamy Poloneza M R osiemdziesiąt trzy. To jest numer jedenasty, on był opóźniony niestety. Yy, no więc tak to, jak to się prezentuje. Niestety mój nie jest idealny. Tutaj, jak możecie zauważyć, te kółko troszeczkę wystaje. No nic, trudno. Damy sobie go tam gdzieś na boczek. Oraz dwunasty numer, który również był opóźniony, Fiat sto dwadzieścia pięć P M R siedemdziesiąt trzy. Model wykonany no ładnie, mi się podoba, jeden z moich ulubionych Fiatów, bardzo ładne koła, podobają mi się bardzo. Ok. I teraz mamy jeszcze model z kultowych ciężarówek P R L u, numer trzydzieści cztery, to jest Jelcz trzysta piętnaście. Zdania na jego temat są generalnie podzielone. Niektórzy uważają, że jest fatalny w porównaniu do tego z Atlasu czy z Kapu. No wiadomo, że to tam do Kapu ani do Atlasu tego jeszcze nie można porównywać, ale moim zdaniem też jest ok. I teraz już przechodzimy do modeli takich, nie z takich serii gazetowych, które teraz są dostępne. Więc zacznijmy sobie może tutaj taki większy zestaw modeli. Chyba kupione na Allegro to było. Moskwicz Aleko. Kultowe auto P R L u. Taki nowszy samochód trochę, jak widać. Następnie mamy cztery Łady. Łada Niwa. Niestety lusterka nie ma. Trudno. I tutaj też jakiegoś elementu brakuje. Łada dwa jeden zero siedem. Ładne koła. Niestety bez lusterek. Trudno. Może tutaj będziemy sobie układać takie ciekawsze modele. To sobie odsuniemy, to ładę tutaj zostawimy. Tam jeszcze Jelcza i te, tego Poloneza i Fiata. Łada dwa jeden zero cztery, czyli kombi.
Również niestety bez lusterka. Ja te modele kupowałem po takiej bardzo okazyjnej cenie, jednakże no większość była uszkodzone. Do tych, co tam chciałem, żeby były kompletne, to tam jakieś części dorobiłem, ale generalnie nie do wszystkich. Ok. I ostatnia Łada to jest Łada dwa jeden zero jeden. Nie, dwa jeden zero dwa, przepraszam. Ona jest kompletna chyba, jak tak patrzę. Przód to jest oczywiście, no nie wiem jak to powiedzieć, inspirowany Fiatem sto dwadzieścia cztery, a tam w temacie Łady jakoś się nie za bardzo interesuje. Tego nie jestem w stanie powiedzieć, czy to była po prostu taka podróba, jak w przypadku Opla Kadeta, czy faktycznie jakaś licencja. Tutaj sobie damy. I teraz dwie Tatry będziemy mieli. Tatra sześćset trzynaście. Troszkę zakurzona. Mimo że za szkłem są modele, to i tak już po tygodniu już tam trochę kurzu było. Ym, jeśli chodzi o Tatry, taka to troszeczkę nowsza limuzyna. Troszeczkę. Też bez lusterek niestety. I Tatra sześćset trzy jeden. Yy, czyli no tutaj zwykłej to na przykład różni się tutaj tymi światłami. Są inne. Też, no, nie powiem, fajny modelik. Mi się na przykład podoba, jeden z moich ulubionych. Generalnie lubię takie właśnie też Skody i tak dalej. Czeskie ogólnie. Dacia tysiąc trzysta kombi. To też jest. To generalnie wszystko, co teraz pokazywałem, oprócz tych trzech pierwszych modeli, co są, to są kultowe auta P R L-u. To również. Teraz będzie pięć Fiatów aż. Mamy Fiata Pandę. Malutki samochodzik. Yy, kompletny, z tego co tak patrzę. W ogóle musiałem go, go rozkręcać, bo tam do środka wpadło lusterko. Jakoś tak w transporcie chyba coś się tam stało i, i się właśnie tam te lusterko dostało do środka. Fiat sto trzydzieści dwa P. Generalnie już od jakiegoś czasu planowałem kupić troszeczkę takich właśnie Fiatów tego typu. Ale jakoś tak nie umiałem się za to zabrać, zawsze to odwlekałem, no a teraz kupiłem zaraz pięć. Jakoś tak wyszło. Teraz tutaj widzicie Fiata sto trzydzieści jeden P.
Fiat sto dwadzieścia osiem trzy P. Tutaj taka wycieraczka trochę krzywa jakby, nie wiem. I ostatni Fiat to jest Fiat sto dwadzieścia siedem P. Taki też mały samochód. Następnie mamy y, I F E F osiem Cabrio. Polowałem na ten model długo, znaczy no, to nie ma co polować za bardzo, bo to jest model dostępny raczej bez problemu, również niezbyt drogi, ale jakoś zawsze kupowałem coś innego zamiast tej I F Y. Volkswagen Golf. Tutaj może troszeczkę przesunę, bo zaczynam się tutaj już nie mieścić. O, może tak. Golfik. Podobny do tego z Kogel Mogel. Bardzo podobny. Trochę krzywa rejestracja tutaj, ale trudno. I również Passat B dwa, czyli potocznie nazywany mrówkojadem. Niestety, jak wiele modeli właśnie tego Passata, u mnie również pęka. Tutaj możecie zauważyć na masce. Nie, no niestety, ale ciężko jest kupić model bez tego. Kolejny model to Wartburg trzysta pięćdziesiąt trzy Trans. Generalnie miałem już wersję tą kombi oraz karetkę, którą sam sobie zrobiłem. Muszę też kiedyś zrobić odcinek może, gdzie pokażę konwersje moje, bo tam troszeczkę ich mam w sumie. No i teraz mamy takie auta dostawcze bardziej. Chociaż tutaj najpierw jest samochód rolniczy. Oj, coś tam spadł. O, w ogóle teraz się zorientowałem, że on ma taki mały hak tutaj. Nie wiedziałem o tym. Tarpan dwieście trzydzieści trzy. Uważany za najbrzydszy polski samochód. Czy może nie, nie najbrzydszy, chociaż, chociaż też jest on zbyt ładny, to nie jest. Yy, ale taki najgorzej wykonany polski samochód. Polski samochód.
I jeszcze mamy tutaj dwa żuki. Żuk A zero pięć, Blaszak. Jeszcze ten przód starego typu, tak zwany smutek. I chyba model, z którego najbardziej się cieszę, to jest Żuk A piętnaście. Niestety on był bardzo wybrakowany i pouszkadzany. Tutaj wycieraczki takie, no, to jest stwardnięta plastelina po prostu, no. Coś, coś co może kiedyś będę, będę robił jakieś dokupię wycieraczki, ale na razie jakoś mnie do tego nie ciągnie. I to jeszcze kogut możecie zobaczyć też, to jest nieoryginalny, tutaj jest oryginalny, a tutaj dorobiony. Tutaj sobie gdzieś go damy. Może tą ifę tutaj gdzieś damy na bok. A tutaj żuka. Ok, teraz na koniec jeszcze um, trzy modele w innej skali. Zaczniemy sobie od tej najmniejszej, to jest skala jeden siedemdziesiąt dwa Jelcz Berliet. Kultowe auto P R L to jest chyba, o ile się nie mylę. Albo kultowe autobusy. Czekajcie, to może to będzie pisać gdzieś. Tylko nazwa Jelcz P R tysiąc, jest nie tysiąc, tylko sto dziesięć U, ale co to jest za seria, to nie piszę, bo wiem, że właśnie on był wydany w kultowych autach P R L-u oraz również w kultowych autobusach. Także nie wiem, który jest który. Teraz troszeczkę sobie może to odsunę, bo będą, będą większe modele. Jest y, z samochodów P R L-u od Hachette, y, Land Rover Defender. Jakoś tam jeden dwadzieścia cztery nie zbieram, ani w ogóle tej serii, ale po prostu był w kiosku, spodobał mi się i po dłuższym namyślaniu się stwierdziłem, że kupię. Ostrości nie ma jakoś. O. Ładny model, mi się podoba. I ostatni model na dzisiejszej liście to Junak M jedenaście chyba. Yy, miałem z nim, z nim taki problem, że on się często rozpada. Tutaj, o proszę bardzo. Potem tam jakoś trzeba wsadzić. O. Dalej nie, nie trzyma. Chwilkę. O, teraz stoi. Tutaj ma nóżkę, możemy sobie go podstawić. I ładnie stoi. Dobrze, więc to było na tyle dzisiaj. To jeszcze raz pokażę to wszystko.
Generalnie modeli jest tych nowych około trzydziestu chyba. Chyba. Nie jestem pewien. A, jeszcze o trzech zapomniałem. No to chwileczkę. Przejdziemy sobie do gablotki. O właśnie, to jest moja witrynka, też nowa, w miarę nowa. Dorobione mam ma półki szklane. Te drewniane są oryginalne, a te szklane są dorobione. I właśnie jeszcze będąc na wakacjach w Chorwacji udało mi się dostać trzy modele. Tutaj jest, to jest firma Mondo Motors. To ona chyba nie jest dostępna w Polsce. Tutaj jest Citroen dwa C V, Renault osiem i Lamborghini P czterysta chyba. Coś takiego. No więc to by było na tyle. Yy, trzymajcie się i cześć.